Cześć, tutaj Piotr Pytel. Pewien angielski generał powiedział kiedyś do Johna Wesleya, który był duchownym pastorem: nigdy nie przebaczam i nigdy nie zapominam. I na to ów pastor miał mu odpowiedzieć: no to mam nadzieję, że nigdy pan nie grzeszy. I dzisiaj chciałbym się zastanowić chwilę nad tymi słowami, ponieważ każdy z nas na pewno doświadczył w większym albo mniejszym stopniu jakiejś krzywdy od drugiego człowieka. Ale jak wielu z nas, jak często ma taką sytuację, gdzie no trudno jest troszeczkę zapomnieć, trudno jest wybaczyć, trudno jest dać drugą szansę. Różnie to bywa. Ale spójrzmy na to z drugiej strony, kiedy my wyrządzimy komuś jakąś krzywdę, czasem przypadkiem, czasem nie, czasem celowo, czasem bezmyślnie. Czy my chcielibyśmy, aby ta druga osoba dała nam szansę, aby dała nam możliwość naprawienia tego, co zrobiliśmy? Myślę, że każdy z nas chciałby dostać tą szansę, im szybciej, tym lepiej. I zwróć uwagę, kiedy spojrzymy na tą samą sytuację z punktu widzenia drugiej osoby, a naszej osoby, są to dwa różne obrazy. Dlatego proszę, zastanów się nad tym, nad tą sytuacją, zastanów się nad tym, kiedy ktoś tobie zrobi jakąś krzywdę, coś niedobrego, jak można tą sytuację wyjaśnić i pomyśl, czy warto według ciebie dać drugą szansę. A jeżeli masz jakieś przemyślenia, doświadczenia związane z tym właśnie tematem, to zapraszam cię serdecznie, podziel się pod tym wideo tutaj na dole w komentarzu twoimi wnioskami, spostrzeżeniami, bo na pewno będą bardzo wartościowe dla osób, które to wideo w tej chwili albo w przyszłości będą oglądały. A ja zapraszam Ciebie już w najbliższą kolejną niedzielę. Do zobaczenia.